Startujemy z karetą. Ole. Dawno, dawno temu żył sobie król i królowa ze swoim woźnicą. Pasuje panu taka kareta. Bardzo lubili jeździć swoją karetą. Kurczę, wszyscy powiedziałem, karniak, karniak, tu i tu. Jeżeli ja czytam kareta, mówiłem, to wszyscy wstajemy. Kasia lej, zdrowie na budowie, no to co, trzy, cztery już. Uwaga, no to siup, w głupi dziób, jak to mówią, no już, do dna. No, dobra. Kareta miała cztery koła. Cztery koła, tak? Dobrze. Prawe przednie. Kasia patrzy dobrze. Tu jest błąd. Znowu, nie, nie jesteś koło, ty jesteś kuń. Ty jesteś kuń, dobra. Lewe tylne. Zamulił? W słup weszedł prawie. Lewe przednie. I prawe tylne. Dobrze. Lewy kuń. Dobrze. Był biały, a prawy kuń był czarny. Pewnego dnia królowa rzekła do swego króla. Królu mój, królu mój wspaniały, drogi królu, powiedz, kręć się, kręć, bo za chwilę będziesz pił. Powiedz woźnicy, no, żeby przygotował kunie. No kunie, no, bo będziemy lali. Dobra. Sprawdził koła. Dobrze, bo na ostatnim spacerze był problem z prawym tylnym kołem. Dobra. Woźnica zaprzągł kunie i karetę. O. Co jest? Bo zrobimy spowiedź dzisiaj tu jeszcze wam. Się przebiorę za księdza i będę was spowiadał, szczególnie parę młodą. No dalej, już. Jestem nieobliczalny. No już, no dalej. No to już pijemy. A co ja powiedziałem na początku? Że woźnica zawsze jest najbardziej pijany. I się sprawdza. Wielkie brawa dla woźnicy. O! Hej, hej, hej! Dobra, uwaga. Woźnica zaprzęgł kunie i karetę. Dobra. Sprawdził koło tylne. Rzucił okiem na lewe przednie koło. Potem rzekł do króla, a już się wprawiają, coraz lepiej słuchają. Jak się wszystko rymuje fajnie. Królu mój, nasz wspaniały królu, pobiegasz sobie dzisiaj, najukochańszy królu, kareta.
Woźnica, Kasia, lej mu, no przymowy, co ja powiedziałem. Za chwilę będzie tak. Będzie nietrzymanie równowagi. Dobra. Królu, najkochańszy królu. Kareta i... To są nie, to są żarty. I kunie podarujemy woźnicy. Ale potem już nie podarujemy. Królowa z królem wsiedli do karety. Lej tu, Kasia, młodemu. On to specjalnie zrobił. Dawaj tą szklankę. Lej mu do pełna. Dawaj. No to zdrowie na budowie, wielkie brawa. Zobaczymy, co teraz będzie. W pewnym momencie królowa rzekła do króla. No, to robi specjalnie. Usiądź sobie, królu. Kochany królu! Będziesz biegał, najkochańszy królu! Powiedz woźnicy. Teraz słuchanie. O, już widzę, pan zatrybił tutaj, bardzo dobrze. By nakarmił obie konie. Zobacz, jak słuchają. Teraz możecie ze mną jechać na wesele drugie. I, i przygotował karetę. Nie cię podpowiadajcie. Kasia, lej tam, tym ty, ty, tylnim. No i już szybciutko dalej. Grzegorz, drugą flaszkę otwieraj, bo ta się skończy. Będzie, i będzie dobrze, <laughs> brawo. Dobra, teraz tak. No dobrze. <clears throat> Na następny dzień, abyśmy mogli wybrać się jeszcze raz sami w przecudną, fantastyczną podróż w góry. Teraz tak. Król rzekł do królowej. Królowo, pobiegasz sobie. Moja, moja kochana królowo, kocham cię. I podbiegasz do królowej, dajesz jej całusa. Teraz szybko! Brawo! <laughs> Jak poleciał! Słuchajcie, na część państwa młody. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Słuchajcie, zadanie wykonane. Poprosimy pół litra tu z powrotem. Tutaj będzie nam się...